A ja, ja jestem więźniem snu. No to kolejny dzień.
Tak, kolejny dzień bycia tutaj więźniem.
Dobra, Zadania.
Co to za przegłos, wytyfy?
No straszny przegłos, nie wiem. Kto ma przegłos?
Pecha, żeby trzeci raz zostać więźniem, naprawdę.
Wracaj tu, złoczyńco.
Bladi, uciekaj, nie daj się. No i dupa.
Ale on nie chce wracać, zostaw go.
Ale już go wziąłem.
Ciul, to trzeba brać łyżki i robić podkop, beka. <laughs> Jak tutaj można iść? W dół? <laughs> Nie wiem, z taką łyżką gównianą to tego. Dobra, kolejny raz jestem więźniem. Bycie więźniem jest y, akurat śmieszne. Daje to większe emocje. Jak to działa? Nieskończona energia przez ograniczony czas. Nie no, bycie więźniem jest dużo lepsze. Trzeba coś myśleć, tego strażnik tylko biega i łapie ciągle.
O, to byłoby zadymka Była niezła wtedy, jakbyśmy mieli bombę.
O, jakby bombą wyrąbać.
No, jakby bombać. No, wszystko w kosmos. To byłoby...
Ej, znalazłem patyk. A nawet drugi. Okej, fragment kodu. Dobra, tam. Idę to schować do siebie. Gdzie ten kod się używa w ogóle? Gdzie ja mam cele, lol?
Gdzie ja mam cele, T F?
Witaj, terrorysta.
E, Quietek, przechowasz coś dla mnie?
Tutaj.
No,
No, weź to przechowaj, no w ukrytym. Zrobimy bombę może.
Ej, mam czwartą część kodu.
Dobra, to też schowaj w ukrytym.
Schowałem w ukryciu.
Ja nie wiem, może, ej, może bombą uciekniemy, co wy na to, tak standardowo?
Możemy. Ej, ale...
No.
To czekaj, weź śrubki przechowaj, czy nie?
Ale ja...
Mam olej do, do bomby.
Innemu. Ej, robimy bombę?
O, witam, Witam bardzo serdecznie.
Mam olej do bomby, dać ci?
O, bombę można.
No.
O!
Ja bym ten, generalnie ja
Ale co?
Jak dla mnie bomba.
mam to mieć, ja bym zrobił tą płytkę drukowaną, byśmy potrzebowali olej, śrubki i byśmy tworzyli bombę i wywali w kosmos.
Gdzie?
Tylko nie wiem, gdzie ty, wiecie, ogarniacie, gdzie tą bombę się kładzie?
No nie, no.
Ogarniacie, gdzie tą bombę się kładzie?
Y, przy murze, przy murze gdzieś. Na dworze chyba.
Ej, eybi, co powiesz na to, żeby bombę zrobić? eybi?
Weź ten olej ode mnie, bladii.
Yy, schowaj do skrzynki zwykłej, ja nie mam slota.
No dobra.
Ej, to ja mam... Kto ma talerz ten plastikowy, bo ja mam zapałki?
No, talerz plastikowy to ten.
Kurwa, złoto żem znalazł pod ziemią.
No to
Ja
Ja mam...
tak, do tego...
cię kręcę, bogactwo.
Do tego genu.
Yy, wiesz, ej, Amongo, mamy taki luźny plan, żeby bombę zrobić. Co wy ty na to?
Uuu, dobrze, dobrze, może zrobić bombę.
No, to ja mam, ja mam mieć już zapałki i plastikowy talerz spróbuję zdobyć tej, tego
Siema, kartofel.
Ale nie,
dnia.
Witam, co tam u was?
zapałki mam, zapałki mam, zapałki mam.
I no to talerz zrobić tylko plastikowy, zrobimy tę tą płytkę drukowaną, ja ją w, w ukrytym ten, potem olej, śruby, taśmę, tworzymy bombę, wyrąbujemy mur i heja, droga wolna.
Talerz plastikowy jest najczęściej w tym, w kafeterii. Tak? Ale dobra, to, cześć, do czego potrzebujemy?
Tylko musimy zobaczyć, w którym miejscu jest... Ee,
No, idealnie. Po lewej stronie jest pęknięty mur.
zdobyć. Oprócz tego potrzebujemy olej, śrubek i taśmy. I mamy bombę.
Dobra. No dobra, no to ja szukajcie tych
Olej mam u siebie.
No.
rzeczy.
Tylko zobaczmy, gdzie, ej, ej, chodźmy zobaczyć, chodźcie pokazać, może niech ktoś pokaże, gdzie jest to miejsce do wysadzenia, chodźcie.
Mogę wam pokazać. Ja pokażę.
I niech, chodźcie, chodźcie, zobaczmy.
Ja pokażę, ja pokażę.
Prowadź.
Właśnie gdzie to jest. Żeby była jasność. Chodźcie, pokażę wam go tutaj.
Tak, tak, tak. Tylko najpierw byśmy musieli się przebić tutaj przez tę barierę.
A skąd wiesz, że tu jest do wysadzenia?
Uuu, no to trzeba kup... trzeba zrobić ten.
Bo tam jest, tam jest ten potem inny mur, widzicie?
E, można skraftować. E, możemy nożyce do drutu skraftować.
O, tu, po prawej, chodźcie, chodźcie, tu po prawej widać. Widzicie, tam takie pęknięcie jest.
A jest, faktycznie.
No, no, no.
No.
Ale mo możemy nożyce do drutu.
Ej, dobra, jak to wytegować?
Nożyce do drutu można zrobić. Potrzebne są e, zapałki, taśma i
O, właśnie.
Zapałki są właśnie w śmietnikach na tutaj.
śruby.
A ja sobie...
Zapałki, taśma, śruby.
A, czyli to trzeba, to zrób...
O nie! Znaleźli moje złoto w szafce! O nie, najgorzej.
Najgorzej.
Trzeba było je ukryć.
Dobra, złoto to jest pół biedy, złoto to jest pół biedy.
Dobra, zapałki mam.
Jest...
E,
E, schowa...
A ja chciałem być bogaty, jak ucieknę z
taśma.
Poczy... Zróbmy, dobra, na początku przebijmy się przez to, masz rację.
więzienia. Najgorzej.
Mam śrubę, mam śrubę, jeszcze taśma.
Drut do...
Taśma jeszcze potrzebna.
E, taśma, to idź już to schowaj, ja poszukam taśmy.
O bogowie. Jestem poszukiwany za złoto.
Tutaj były jeszcze jedne śruby.
Ej, ty wiesz, gdzie są cele, bo się zgubiłam.
Nie ma celi nigdzie.
Ale co to jest wymagane? Taśma.
A co tu mardlaks?
Talerz, dobra.
Dobra, brakuje nam taśmy. Tylko taśmę.
No.
Szukajcie taśmy, tylko to nam jest potrzebne. Wszystko schowałem. Olej tu jest. Biorę olej.
Ja już mam nawet dwa.
Olej weź.
Tak, mamy olej?
Ta.
Dobra, to wywalę.
Hmm.
No, szukajcie taśmy.
Kurde, te śmieci, nie.
Mam taśmę, mam taśmę. Idę kraftować.
Ja mam zapałki, jak coś.
Super, dobra.
Ja idę kraftować. Gdzie tu było przejście do celi? Tędy?
Tak, tak.
Ej, kto ma zapałki?
Dobra, dobra.
Kto ma zapałki?
Ja mam,
Mam, mam.
Ja mam, ja mam, ja mam.
ja mam, ja, ja już kraftuję ten.
Dajcie mi zapałki.
No, ja już kraftuję nożyce.
Ja mam.
Macie coś nielegalnego może?
Ja nie mam.
Co?
Nic nie mam, nie mam
Daj, daj Bloody.
Dajcie zapałki.
dosłownie nic.
A pokaż
Daj za wymianę, wymianę
Nic nie mam.
eybi, co tam masz w szafce?
zaakceptuj.
A nie przejmuj się.
Dobra. Mam, dzięki.
A.
Kurw. Nic nie mam nielegalnego, zostaw mnie!
Chowaj rzeczy! O nie.
No nie.
Co tam, destru?
A w porządku, dwójkę właśnie wysłałem do celi, bo mieli
Co wy tutaj robicie, kryminaliści?
Co tu się dzieje?
nielegalne itemy.
Ja nic nie robię, ja...
Nic się nie dzieje, panie sierżancie.
Co masz w szafce? No masz szczęście.
A i co?
A nie, mam wszystko.
Kurde, zabrali mi rzeczy. Mam tylko śruby. Nie, straciłem zapałki i straciłem taśmę.
Ej, dobra, jak coś, mam tą płytkę, mam tą płytkę zieloną do bomby.
Zapałki mam. Już masz?
A ja znalazłam kartkę z trójką.
Dobra, e, jak...
Ja mam czwórkę.
Aha.
Ej, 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 co to miało być?
Ja kartkę trójkę mam.
To schowaj do skrytki.
Ja mam jedynkę i trójkę, ale to jest mi...
Schowałam, schowałam.
Y, y, Luna, posłuchaj, bo ty zawsze jest, y, jesteś, nie ogarniasz. My bombę robimy, uciekamy przez mur.
Dokładnie, potrzebujemy drutu, znaczy nożycy do drutów i bomba.
Ale że wy mur chcecie roz tego rozwalać?
Tak, wysadzamy mur, robimy ucieczkę przez mur.
Tak, po prawej stronie będziemy planować uciekać.
To złote...
Tak, uciekamy przez mur, więc potrzebujemy do y, szczypc do noży, tak?
Czekaj, złoto wyrzucić czy nie?
Tak, y, do tego, nożyce do drutów, czyli taśmę, zapałki, śruby potrzebujemy.
Tak.
Eybi miał to skraftować podobno.
No ale chyba go przetrzepali.
Dobra, kto ma olej?
A, trzeba będzie się go zapytać.
Kto ma olej?
Y, Olek tutaj chyba ktoś tam miał, Dedestru mówił.
Ja mam.
Okej, to jeszcze taśma, jeszcze taśma tylko.
Jak coś mam zapałki dodatkowe, jakbyśmy potrzebowali.
Ale do czego taśma? O czym mówi?
No mogę czekać taśmę.
Do bomby, do bomby.
Dobra, co się dzieje?
A, dobra, no to...
Twoje te
Potrzebujemy.
Siemano.
nożyce, co miałeś zrobić?
No bra brakuje nam tylko no, taśmy i zapałek, e, śruby mam.
Dobra. Masz? Taśmy, taśmy tylko.
No to zapałki ja mam, zapałki ja mam, jeżeli potrzeba
Tylko taśmy.
No to tylko taśmy brakuje.
taśmy.
No bo mnie zapali, kurczę.
To idźcie się powymieniać.
Nie, dobra, to mi później dasz. Schowaj póki co do celi.
Dobra, to idziemy się taśmą pobawić.
A nie, jestem czerwony.
A idziemy
Zapisz,
Ja
szukać taśmy.
chowaj, chowaj, bo czerwony.
też jestem czerwony. Trudno.
Nie chowaj, chowaj się.
Wracaj tu, Bladeuszu, złoczyńco.
Mam taśmę, mam taśmę, mam taśmę, mam taśmę. Daj, daj zapałki.
Dawaj ją.
Amongo, daj to zapałki.
Chowajcie się.
Amongo!
Do podziemi, do podziemi, do podziemi chodźcie. A, Blady
Ale,
Chodźcie do podziemi, to się
wpadł.
ale gdzie jest Amongo? A, dobra, te, dobra, dobra, to czekaj, wezmę te, wezmę.
wymienimy. Do podziemi, do podziemi. Dobra. Gdzie jesteś, J B?
No chodź tu, Ro- Amongo.
Dobra, J B, daj, czekaj trade'a.
Dobra, dobra, daj, daj, daj. Ja już mam wszystko. Dobra, ja mam wszystko przy sobie. Skraftuję to.
Ode mnie też, chodź.
Dobra.
Czekaj, bo nie mam miejsca teraz. Chcę, chcę najpierw skraftować.
Na Bladiego i tak czekamy, bo
Dobra, dobra.
To możecie mi coś dać, jakieś śmieci.
on ma tę lampę.
Dobra, tworzę nożyce.
Ale to już mamy wszyściutko? Wszyściusieńko?
No.
Nie no, nie wiem, nożyce zrobiłem.
Nie, jeszcze na bombę chyba nie.
Dobra, co, co chcesz mi dać, quietek?
Czemu nożyce? Kto ma taśmę?
No ja, no, ja skraftowałem nożyce.
No to mieliście nożyce chyba, tak?
No ja
To A B, A B robi
Ale...
zrobiłem nożyce.
nożyce, Bladi robi bombę, no.
Dobra. No tak, ale Bladiemu ja potrzebuję taśmy. Kto miał?
No ja miałem taśmę i stworzyłem nożyce z taśmy.
A po co potrzebujesz taśmy? Dlaczego quietek potrzebujesz taśmy?
Jeszcze jedna jest potrzebna w takim razie.
Ja, to taśmę
Dobra,
Do czego ty quietek
potrzebuję na
no potrzebujemy
taśmy
bombę.
jeszcze jednej taśmy.
potrzebowałeś?
Idźcie po taśmę.
Mam taśmę jak coś.
Dobra, trzeba taś... O, to dawaj im na dół.
Mam, mam, mam.
<laughs> Witam, witam, co tam u was? Jak tam?
Masz taśmę? Dobra. To sprawa jest taka, że
A, bardzo w
Jest niewinny,
teraz trzeba...
porządku,
dobra,
Chodź,
Ja nic
auto.
Bladi, na dół.
nielegalnego, spokojnie.
przynajmniej nie ma nic przy sobie.
Chodźmy na dół, no.
Dobra.
No tak, a ja mu tam
Mamy taśmę, no.
Dobra, i co, co mamy?
trzy
I co mamy?
Aha.
Y, mamy śruby, zapałki mam.
Schowałem nożyce, nożyce schowałem już.
Dobra, to mamy nożyce do bomby. Uwaga, ja mam tą płytkę drukowaną w szafce, czyli żeby stworzyć bombę potrzebujemy...
Ja mam taśmę przy sobie.
Weź Bladi, weź Bladi się ze mną.
To Luna ma taśmę, Luna ma taśmę, mówi.
Nie, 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 bo ja jestem poszukiwany. Ja jestem poszukiwany
No tak, ja też, ja też.
Luna ma taśmę, Luna ma taśmę, czyli
aktualnie. Ja jestem poszukiwany.
No to wymień się ze mną.
potrzebujemy olej i śrubkę. Ej, ja mam śrubki, ja mam śrubkę.
Ja idę... Ej, dobra,
A ja mam olej!
Ja mam wszystko, tylko...
weźcie... W ogóle strasznie chaotycznie mówicie.
A nie, dobra.
Idę się...
Mamy wszystko, Bloody.
Ja wolę... Wszystko macie?
A.
Mamy wszystko?
Tak.
Dobra, idę do płyt...
Ej, dobra, jak coś ja mam śrubki, jak mamy śrubki schowane.
Idę po płytkę drukowaną.
Czyli co potrzebujemy?
Dajcie mi te osoby, co coś macie.
Luna ma taśmę, tak? Luna ma taśmę.
Ja mam olej.
Tak, mam, mam.
Dobra, mam płytkę drukowaną. Dobra, dajcie mi całą resztę do bomby.
Ej, to mamy wszystko, mamy wszystko.
Dajcie mi do bomby wszystko.
Chodź na dół, Bloody, tutaj nas ten...
To bierzcie. No, no idźcie sobie, no idźcie, wymienicie.
Po kolei, po kolei do niego.
No, dawajcie.
Dobra, ej, dobra, kraftujemy to.
Dajcie mi do bomby wszystko, no dawaj. Dobra, następna osoba.
Dobra, dawaj quietek mu.
Ale kooperacja.
Tam śrubki dałem jak coś.
Następna osoba.
A, to, śro to śrubki dawał, dobra, to Luna, daj taśmę.
Tak, tak, tak. Nie taśmy.
Taśma.
Jak...
Taśma, musisz przeciągnąć.
Jakie dealowanie.
O. Dobra, kraftuję bombę.
I teraz trzeba je schować.
Dobra, i ja ją...
No jest zrobione.
Ja ją od razu schowam u siebie, tylko będziecie musieli pójść na czaty, czy nikogo nie ma w mojej tej.
Dobra, zaraz będzie noc.
To ja wezmę ich, wyciągnę ich, wyciągnę, wyciągnę.
Dobra, zaraz będzie noc, więc i tak musimy poczekać.
To może niech ktoś weźmie, kto nie jest poszukiwany, co?
No, no to możecie schować do miejsca ukryte, do
Nikogo nie ma, nikogo, nikogo nie ma.
Do ukry...
miejsca ukryte w szafce.
Tak, do skrytki.
Ja do miejsca ukryte schowam, tak, ja do miejsca ukryte schowam.
Tak, tak, do miejsca ukryte, w szafce
W
Dobra.
i
porządku.
A kto może skrywać coś, wiesz może?
Myślę, że Legion na pewno dużo skrywa sekretów.
No dobrze.
wszystko i będziemy lecieć.
Uwaga, bomba jest ukryta. Bomba jest ukryta, teraz tylko do drutu. Zróbmy na razie przejście do drutu, żeby mieć pewność, że się uda.
Dobra, dobra, to, to mam wziąć?
Tak, tak.
Wziąć nożyce?
Yy, a chcemy... Mo, chyba że pójdziemy przez wentyl nad podwórko.
Ale trzeba będzie odciągnąć ich, bo, bo, bo to chyba wam wykryje, nie?
Bo wentami trzeba, wentami.
Przez tę barierkę.
No właśnie, to wykryje... Ej, a może
No.
Mm.
zrobimy... Ej, chodźcie do wentylacji na chwilę.
Dobra.
Ej, wentylacją chyba da się dostać na podwórek. Tędy. Tutaj, o tędy, patrzcie.
No, no.
Jakbyśmy tu,
Tutaj?
O.
jakbyśmy zrobili klucz, to jest...
O, no, no, no. To trzeba klucz zrobić.
No i tędy wyszli nocy. No, zróbmy klucz, ucieknijmy w nocy, będzie łatwiej, dawajcie.
Przejdź do cholipki.
Schowaj na razie, eybi, nie wyciągaj tego.
Zapałki i te. I
Tak, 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 tak.
Tak, dobra.
śrubki.
Śruby i zapałki, śruby i zapałki.
Tak. Dobra, zrobimy to tego dnia, damy radę, chodźcie.
A co
Ej, dobra, to
I ja...
jest potrzebne? Co jest potrzebne?
mam śrubkę.
To jest...
Śrubkę, tylko zapałki znajdźcie.
O! Zapałki jest łatwo znaleźć.
Masz sobie?
Masz?
Mam. No.
To zrób klucz francuski i otwórz tamten wentyl już, dobra?
Mam śruby i
Tak, tak, tak. Idź
Ja się pójdę...
ten.
otworzyć wenty.
Ja się pójdę złapać, żeby stracił na, na mnie ten hype, hype został, został wrzucony.
Tak, tak, złapcie się, ale pamiętajcie, dobra, trzeba tutaj trochę się pobawić z nimi.
Tu są śruby od razu przy domu, jak coś.
Ta. No.
O!
I tu jest bateria jeszcze.
To nie wiem, czy jest tam potrzebne. Tam chyba latar...
No ale mamy blisko celi.
Do, tak, lat...
Chyba nie.
No, chyba nie w tym momencie. Dobra, ja się dam złapać, żeby byli ten. Dzień dobry, panie Legionie. Dzień dobry, co tam dzionek mija?
O. Witaj, witaj. Ale mów normalnie, Bladi.
No.
Czemu gadasz znowu do nas?
Nie,
Ej, gdzie to mam
Dzień dobry, panie
gadam normalnie.
odkręcić?
władzo.
O. No i dał się znaleźć, został złapany.
Ale tak naszego kolegę po- za- zatrzymywać.
No nie, no tak kolegę łapać.
Tak kolegę łapać?
Najgorzej.
Jak to tak?
No jak tak można?
No, jestem czyściutki.
Ja schowałem tutaj klucz.
A to daj się złapać, Kietek.
Tak, tak, tak.
No i tak, kurczę.
Aha.
Lol.
Witajcie, jaki plan na dzisiejszy poranek? Ucieczka jakaś?
A tak wchodzimy sobie.
Żaden. Nic nie mamy, bo nigdzie nic nie ma.
Pijemy sobie kawusie, wiesz jak jest.
No.
I cyk, kawusia jebnięta.
Dobra, A B.
Mogę zapierdzielać teraz, siu.
Co tam,
O.
No dobrze.
Destru, jak tam? W porządku pilnujesz?
No nie no, sprawdzam, jak wam dzień mija tylko.
Siu, siu, energia. No.
A, wiesz jak jest, więzienne
A, s- dobry
Kawa.
życie.
dzień.
No, wiesz jak to wygląda.
Tak, dokładnie.
Ej, pytanie, czy ten wentyl został już kluczem rozwalony? Kto tam miał to zrobić?
A
Ktoś już uciekł, czy
Quietek.
Kietek miał to zrobić.
mi się wydaje?
Quietek?
Nie wiem czy... A Kietek został złapany, ale już chyba to zrobił.
Nie wiem, trzeba to będzie sprawdzić.
Halo, halo.
Sprawdzimy.
Dziu- zrobiliście dziurę?
No nie, a nie ma.
Jest?
No nie ma. Gdzie on jest?
Kurwa, no trzeba to zrobić.
No Kietek miał to zrobić, no.
O, dobra, zróbmy to szybko. Śruby i co jest potrzebne? Zapałki?
E, śruby zapałki, tak. E, śrub...
Śruby gdzieś tu były na samym starcie.
Obu.
On na dół
Ś, ś,
Bladi,
W
poszli.
e, śruby są na
Bladi.
śmietniku, w śmietniku tu.
środku, tutaj.
Pomocy!
No to
Tutaj, tutaj, tutaj.
Gonią mnie!
weź, weź, to trzeba zapałki
A mam klucz.
No to
znaleźć i robimy
Mam klucz.
zapałki, szybciutko.
to.
Chodźcie po zapałki.
Dawajcie, szukamy zapałek i robimy to.
No to czemu tego nie otworzyłeś?
Szukamy po kolei.
Mam zapałki.
Zrobiłem ostro.
Halo,
Dobrze, dobrze.
Otwieraj kilka
jak tam?
Taki chaos im zrobiłem,
razy, kilka razy.
Będzie,
że szok.
Otwieraj, otwieraj.
aż się zniszczy.
Sprawdzimy, czy działa.
Musisz cały klucz zużyć.
Dobra.
Jest. No jest, jest.
O, zajebiście.
Dobra, i wtedy dzięki temu będziesz mógł się przedostać.
Dobra. Tutaj, tutaj musimy teraz ten klucz wziąć, nie? Tu i tam brama jest wybucha.
Przecinak.
Tak, tak, to trzeba przeciąć i potem od razu bomba. No ale dobra, noc jest, noc jest, wracajcie do nocy,
Sensu, w nocy to zrobimy.
Szybko noc!
Dobra, wracaj do celi, do celi, do celi.
Tak, noc jest, dobra. Robimy w nocy, dobra,
Noc jest, noc jest, skasujmy.
Godzina policyjna!
to... Ale ja nie biorę jeszcze bomby chyba, czy brać już?
Nie no, bierz już, od razu
O.
Bierzcie,
jeździmy.
Od razu? Na raz to chcemy zrobić?
w nocy będziemy mogli uciec chyba już.
No na raz robimy.
Tak.
Dobra.
Chowajcie się szybko, szybko,
Jak
Tak, w nocy będziemy mogli
bo
on to nie wyjdzie, on to po
uciec.
zamkną was.
Tak, tak, bierzcie, bierzcie to wszystko.
robocie jest.
Tylko nie
Musimy to zrobić.
Dobra, biorę, dobra i uwaga, robimy ucieczkę w tej nocy.
zbliżajcie się.
Wszyscy do wentylacji.
Dobra, tak.
Dobra.
Dobra, ucieczka.
Ale wielka ucieczka będzie.
Ale synchronizacja.
Ale
Dobra, lecimy,
Tylko tepaj na wszyscy wszyscy.
kurde, oni nie ogarną, co się
lecimy, lecimy.
Dobra, dawajcie.
dzieje.
A B otwiera mur, uciekamy.
Ale nie zbliżajcie się, nie zbliżajcie się.
Ej, otwiera, potem bomba i ucieka.
A?
Dawaj, dawaj.
Odejdźcie.
Jak to się używa?
Nie wiem.
Musisz mieć w ręce.
Dobra, robię.
No tak jak teraz.
Dawaj, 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 dawaj.
Idziemy, idziemy.
Tu, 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 tu.
Dobra, jak to się używa?
Dawaj, wyrąbuj.
No.
Dawaj, walimy to!
Będzie jebnięcie.
Ale pierdyknie.
Teraz będzie eksplozja.
Jazda!
Uwaga.
Jazda, uciekamy szybko!
Wywalamy stąd!
<laughs>
Musicie kliknąć ucieczkę.
Klikajcie.
Kliknąć ucieczkę musicie.
Dobrze.
Dobrze.
O, ale pięknie.
Ej, kto nie uciekł?
Ładnie, się.
Chyba wszyscy uciekli teraz.
Nie, ktoś nie uciekł.
Ktoś nie uciekł?
Ktoś
Ktoś nie uciekł?
Ej, jest siedem na sześć.
Wow, ktoś nie uciekł!
Kto nie
uciekł?
Uciekł.
Mardlaks! <laughs> Nie, no nie wiem.
Jak wy tego, jak wy uciekliście w ogóle, bo my jesteśmy w sumie trochę ciekawi.
Gdzie on jest?
Nie interesuj się, to nasz sekret.
Bo w sumie, bo w sumie, bo w sumie nie wiemy, gdzie mogliście uciec, bo nie widzieliśmy nigdzie.
To nasz sekret po prostu.
Nie, dobra, możemy powiedzieć w sumie, bo i tak tak.
Eee, tak.
Z- z- Ścieliśmy, ścieliśmy w...
Płot rozwalili.
No, no, zniszczyliśmy płot i jebnęliśmy bombę pod ogrodzeniem.
Ale gdzie, gdzie? Na dworze?
Tak,
Tak.
No, na, na dworze.
A, na dworze.
Wysadziliśmy bombą mur, no.
No, mur wysadziliśmy i uciekliśmy.
Bo my, nie, bo my, my nie sprawdzaliśmy dworu, my myśleliśmy, że wy uciekniecie wentami, bo pod ziemiach nic też nic nie robiliście.
Tak, a ja na kamerze kogoś zobaczyłem, bo miałem w biurze kamerę i zobaczyłem, że ktoś na dworze
No. Mur wyjebaliśmy.
Ta, mur wyrąbaliśmy.
No, ma sens w sumie, ma sens.
Pięknie, pięknie.
No.
Ładnie.
Aż muszę, aż chcę zobaczyć ten płot, nie?
Ej, Mardlaks, powiedz mi, jakim cudem ty znowu nie uciekłeś?
Idę zobaczyć.
No.
No Mardlaks trzeci raz z rzędu nie uciekł z
A gdzie on w ogóle jest?
No się nie wiem, on się w ogóle odzywa?
Nie
O, uciekł.
O.
No.
Uciekł.
Lol.
Alternatywną drogą, Mardlaks sam robił tunel.
On uciekł, kurde.
<laughs> Mardlaks, jak ty uciekłeś?
Właśnie.
Zobaczcie,
Nie zlikujcie kodu.
Prawo, prawo kliknijcie, prawo.
Jak?
Na głównym zobaczcie sobie.
No to po prawej kliknijcie, no.
Ale jak na głównym?
No na głównym kanale zobaczcie, w jaki sposób uciekłem.
Na pogadankach o to mu chodzi.
Na jakim głównym kanale?
Jakim głównym?
Pogadanki.
Pogadanki.
A, helikopterem.
A, pogadanki. To nie możesz po prostu powiedzieć?
Helikopterem?
No.
Pierdykam. Muszkarze mi wchodzić na pogadanki zamiast Uciekł, co nie?
Ja pierdzielę, a- Naprawdę ty osobno oprócz nas sobie tak po prostu uciekłeś?
No,
Ja, skąd ty helikopter wziąłeś?
Ale teraz Garry's Mod, nie? Czy bo już nie zdążymy?
o generalnie...
Nie no, lasti.
minut
Ej,
No, ogólnie chwilę temu
A zdążymy?
Cicho, cicho.
patrzyłem w helikopterze.
No.
chcecie wiedzieć, jak ja uciekłem? Zrobiłem kombinerki, e, klucz francuski, polazłem do wentów, zniszczyłem płot, e, rozwaliłem e, wentylację na dach i zrobiłem telefon.
No chcemy.
I wezwałem sobie helikopter.
No tam chwilę temu byłem i ciebie nie
Czyli krótko mówiąc, totalnie nie trzymałeś się naszego planu, tylko
Co za ziom.
Tak.
sobie zrobiłeś alternatywny.
Kurde,
Dokładnie.
Ale ja w ogóle nie znałem waszego planu, bo teraz w ogóle was nie słyszałem.
To weźcie, dawajcie kod.
Ja nie mogę, chłop głuchoniemy, najgorzej.
No,
Jakby co to zlikowałem, bo tak wyszło, no.
Ale jak jeszcze?
To ale Dołączajcie, szybko dołączajcie.
Nawet go nie znamy. Ale nikt nie zdąży.
Dołączcie szybko.
Chodźcie szybko, no.
Tak, skikujemy.
Nagrywkach.
No i chyba dziesięć osób, więc wszyscy.
Tak, wszyscy, no.
dziesięć jest, tak.
Dobra, no to startujemy.
To co, chcecie tym
Dobra,
to let's go.
sposobem, co ja uciekałem teraz uciec?
Nie interesuj się.
No nie, teraz straciłeś ten sposób.
Nie no, ale no przecież teraz wszyscy wiedzą o tym sposobie i teraz kurde policjanci będą pilnować.
Dobra, y, to co, zaczynamy?
Pytanie, wszyscy random bierze.